Zajęcia z udzielania pierwszej pomocy, ewakuacje czy spotkania informacyjne dotyczące bezpieczeństwa w sytuacjach kryzysowych. To tylko część działań realizowanych przez Partnerstwo Janowickie ze środków Narodowego Instytutu Wolności.
Zaskoczyło nas zainteresowanie tymi spotkaniami i tematyka, która jest poruszana, wzbudza mocne zainteresowanie. Może nie obawy, ale ludzie chyba zdają sobie sprawę, że o pewnych rzeczach właśnie zapomnieli. Natomiast zdarzają się też osoby, które uważają, że jesteśmy po to, żeby im opowiedzieć o tym, co dostaną od służb, a nie o tym, jak sami powinni się ratować i ewentualnie sobie pomagać nawzajem.
Myśmy do tej pory sobie nie zdawali sprawy z zagrożenia, bo to nas omijało, tam telewizja i tak dalej. Nagle się okazuje, że to może być. Jest to potencjalne zagrożenie, a my jesteśmy kompletnie nieprzygotowani, jesteśmy jak małe dzieci we mgle. I teraz każda wskazówka praktyczna przez profesjonalistów daje nam przynajmniej pogląd, co to może być.
Teraz właśnie jest najlepszy moment po doświadczeniach powodzi, żeby zacząć się zastanawiać nad tym, co ewentualnie zmienić, kogo włączać, jakie zasoby włączać, rozpoznać te zasoby i zastanowić się nad tym, jak w takich sytuacjach reagować, zarówno jako osoba indywidualna, jako miejscowość, jako wieś, ale również jako cała gmina.
My akurat żyjemy w tym, można powiedzieć, bezpieczniejszym rejonie Polski, natomiast nie możemy też stracić tej czujności i musimy być przygotowani na wszystkie rozwiązania.
Zajęcia z pierwszej pomocy przedmedycznej przeprowadzone zostały dla wszystkich mieszkańców gminy.
Chodzi o to, żeby ludzi edukować, jak mogą ratować, jak mogą rozpoznać stany zagrożenia życia, jak mogą kupić czas do przyjazdu pogotowia ratunkowego, tym bardziej, że Janowice są troszeczkę oddalone.
Zaskoczyło mnie to, że po 2 latach od poprzedniego szkolenia miałam znowu mnóstwo pytań i wiele rzeczy mogłam sobie przypomnieć.
Przydałoby się to kilka razy powtórzyć. Z nowych rzeczy, które mieliśmy wcześniej, raczej nic nie było, wszystko mieliśmy przećwiczone.
Dużym przedsięwzięciem okazały się ewakuacje w janowickim przedszkolu, urzędzie i szkole.
Trzeba zachować zimną krew, na pewno nie panikować przy tym, bo czwarta klasa na przykład no, jest tu nowa, nie zna szkoły, raczej będą panikować, dlatego ważne jest to, żeby robić te ćwiczenia.
Wszystkie działania dla mieszkańców gminy Janowice Wielkie są darmowe. W ramach projektu 21 listopada zorganizowana zostanie debata dotycząca bezpieczeństwa, a także zakupione zostaną 3 defibrylatory.